The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy.
Cześć kochani, vlogmas numer trzy. Miało go nie być, to znaczy miało go nie być dzisiaj, no ale jest. No jak już wiecie z poprzedniego, w sensie, no tak, z poprzedniego, który się pojawił z mojego komentarza, wiecie, że już, y, że jeszcze nie miałam operacji, wiecie, że nadal czekam, czyli jestem nadal w tym, w tej głupiej fazie oczekiwania, której nie znoszę i po prostu, no i ona mi się wydłużyła właśnie, także a, szkoda gadać. Nie wiem w ogóle, wiecie co, co mam teraz ze sobą zrobić. Czuję się po prostu w takim jakimś strasznym zawieszeniu, jeszcze większym niż do tej pory. Bo już tam byłam, już jedną nogą, już byłam, słuchajcie, na oddziale w ogóle, wiecie. To było już tak, że ja po prostu już tam przyjechałam. Najpierw się stresowałam w ogóle tym, że, że wiecie, że nie wiadomo, czy wszystko będzie w porządku w papierach, bo to w takich szpitalach, no to nigdy nic nie wiadomo, bo różnych rzeczy się czepiają, że może jakieś badanie jeszcze, że może czegoś brakuje, wiecie. Więc już się tego stre- tym stresowałam, że, że w ogóle jak mi zabrali dowód i tam poszli wszystko sprawdzać, to już się bałam, że może wiecie, coś będzie nie tak. Pani nagle wychodzi, mówi, że wszystko jest okej, że zaprasza na oddział. Weszłam na oddział, już oddałam mojemu mężowi kurtkę, no i pani mnie zabrała do takiego y, gabinetu, gdzie miałam mierzone ciśnienie. No i właściwie to już byłam przygotowywana, że będę się zaraz rozbierać y, do piżamy. No i nagle przychodzi jakaś inna pani tam i mówi stop, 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 nie, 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 nie rób nic dalej, mówi do tamtej pani, która mnie obsługiwała, mówi, bo mamy chyba jakiś problem z blokiem operacyjnym i chyba będziemy musieli wycofywać pacjentki. Słuchajcie, no jak ja to usłyszałam, to ja po prostu serio myślałam, że ja tam zemdleję z, tej, z tego wszystkiego, już z tego stresu, który miałam od samego rana, wiecie, w ogóle, bo noc miałam straszną, budziłam się co chwilę, spocona, raz mi było mega gorąco, raz mi było mega zimno. Zresztą tak jak teraz się trzęsę po prostu, nie wiem, jakieś emocje mam straszne w sobie, duże. No i e, obudziłam się w ogóle o wpół do piątej, pomimo tego, że budzik miałam na za dziesięć szósta, bo miałam tam na siódmą być, to się w pół do piątej obudziłam, nie mogłam już spać, więc stwierdziłam, dobra, nie mogę spać, no to wstaję, żeby się czymś zająć, więc poszłam się wykąpać. Zmówiłam sobie różaniec, bo wiecie, że ja jestem wierząca i ja się modlę, więc, więc mówiłam sobie w międzyczasie różaniec w ogóle i stwierdziłam, że, że może to mnie jakoś uspokoi. No i po tym wszystkim pojechaliśmy, no i właśnie się stało, jak się stało. Także jestem teraz, słuchajcie, w jakimś takim naprawdę, nie wiem, nie wiem w ogóle co robić. Wiecie, wiem, wiem, że mam weekend i wiem, że ten weekend został mi podarowany, żeby sobie spędzić jakoś tam czas.
Ale wiecie, tak, wychodzić już za bardzo nie chcę, w sensie nie chcę już nigdzie chodzić na żadne jakieś takie większe, wiecie, spotkania, do jakichś takich większych skupisk ludzi, no bo już jeszcze jakby się okazało, że się nie daj Boże rozchorowałam, to już w ogóle nie, bo, bo już po prostu oszaleję wtedy, jeśli się coś nadal, wiecie, kolejny raz przesunie, więc już no, dmucham, że tak powiem, na swoje zdrowie w tym momencie bardzo, żeby się niczym nie zarazić. Więc już no, nie będę nigdzie, pewnie tylko na jakieś takie spacerki, wiecie, chętnie wyjdę, pewnie może dzisiaj sobie gdzieś pójdę na spacer, jutro sobie też pójdę, ubiorę się po prostu ciepło, bo jest bardzo zimno w Krakowie. No a w niedzielę, no to już jest szansa, że w ogóle pojadę w niedzielę wieczorem, bo mi powiedziała pani, że zadzwoni do mnie, czy niedziela wieczór, czy, czy, czy poniedziałek rano. Ech, także znowu kolejny, wiecie, dzień takiej diety jak wczoraj, bo ja wczoraj musiałam mieć taką, wiecie, dietę lekkostrawną, do dziewiętnastej posiłek ostatni. Potem już, wiecie, nie wolno jeść, pić tylko chyba tam do dwudziestej drugiej. No i w ogóle, także kolejny, wszystko, wiecie, pff, apiat od nowa. Po prostu nie, już po prostu nie chcę. No to jest pech, no. Już bym może teraz była po zabiegu. Może jeszcze nie, ale, ale jest szansa, że już byłabym po. Pytałam się, to, to co jest pozytywne, to to, że się zapytałam mojego lekarza, z którym się widziałam, to się zapytałam, bo mnie przeprosił za tą sytuację. No to się zapytałam, jak są zabiegi, o której, no to powiedział mi, że od ósmej są zabiegi i postaramy się tak zrobić, żeby pani poszła w miarę pierwsza. W miarę, w miarę, w miarę pierwsza, no może nie pójdę pierwsza, wiecie, ale, ale przynajmniej w miarę na początku. Tego się zawsze też boję, bo ja mam takiego pecha w ogóle, że jak miałam poprzednią operację na bark, bo ja jestem po takiej dosyć poważnej operacji barku pięć lat temu, tak miałam tą operację na bark, słuchajcie, to był taki pech, że mnie przyjęli na oddział rano i ja od rana, nie jedząc i już nie pijąc, była taka kolejka pacjentów do operacji, że było mówione, że pójdę w miarę, w miarę na początku. Wiecie, o której poszłam? O szesnastej. Myślałam po prostu wtedy, że już nie, nie wiem, co tam zrobię z tego oczekiwania, głodu i wszystkiego. No, więc mam <laughs> nadzieję przynajmniej, że tutaj będzie szybciej. No, także nie wiem, co będę dzisiaj robić w ogóle, bo jestem w takim zawieszeniu, że, że nie wiem, zjadłam sobie śniadanie, bo byłam już głodna. Kawę wypiłam, bo wczoraj przecież kawy nie piłam w ogóle, bo to też kazali, jest takie zalecenie, że lekkostrawnie i tam raczej kawy nie, tylko jakieś, wiecie, herbaty ziołowe sobie piłam. Także dzisiaj się kawy napiłam. No i nie wiem, trzęsę się cała, nie wiem, co mam ze sobą zrobić, po prostu się tak czuję, że nie umiem sobie na razie z tym jakoś, wiecie, tak poradzić wewnętrznie. W sensie, no już pogodziłam się, że tak się stało, <clears throat> ale jestem w środku rozdygotana i nie umiem sobie poradzić. Wiecie, dzielę się z Wami tymi moimi emocjami, bo tam czasem niektóre, nie, niektórzy z Was piszą, że, że tam nie przesadzaj, albo coś tam, wiecie, w tym stylu.
Wiecie co, ja jestem sobą. Ja, ja nie chcę tutaj udawać, że jest inaczej niż jest. Jak mam w sobie jakieś emocje, to je mam i o nich mówię. I ja tutaj po to jestem i, znaczy w sensie po to, no jestem tu taka, jaka jestem. Ciągle to powtarzam. Ja nie chcę y, udawać, że jest inaczej. Więc jak mam jakieś emocje, nawet jeżeli one się komuś nie podobają, nawet jeżeli, wiecie, ktoś myśli sobie, Boże, jaka po prostu przesadza w koło Macieju, mówi to samo, boi się i boi się i boi się. No to się boję, no trudno, to możesz mnie, człowieku, nie oglądać, możesz też, możesz też po prostu no, no nie słuchać tego, co mówię, no bo ja rozumiem, że kogoś to może denerwować, no ale ja taka jestem, wiecie, ja to przeżywam wszystko bardzo, bo to jest dla mnie trudne, bo, bo to jest trudna sytuacja, bo ja... Ym, no bo tak po prostu, no bo się tego boję, bo, bo mam siłę, chcę walczyć, bo chcę żyć, bo kocham życie, ale też jednocześnie to jest dla mnie coś, czego się mocno boję, bardzo się boję. Także pozwólcie mi na te moje emocje, niech one sobie są takie, jakie są, ja je akceptuję póki co. Jak będą się przedłużały jakieś emocje dziwne, to myślę, że będę w stanie to, z-, wiecie, stwierdzić wtedy, że aha, coś tu za dużo, za długo i może coś muszę z tym zrobić. Wiem, że są psychoonkolodzy, wiem, że mogę się zgłosić, nawet mam namiary, także ja to wszystko już wiem, ja już jestem wyedukowana. No. I tak sobie w ogóle pomyślałam dzisiaj z taką złością, wiecie, bo najpierw mi się zrobiło smutno, a potem poczułam taką złość, że to się stało i z tą złością sobie pomyślałam, ty głupi raku, jeszcze ci się kolejne trzy dni udało. Jeszcze sobie trzy dni kolejne posiedzisz w moim organizmie. Tak sobie pomyślałam. Paskudo jedna. No. Tak, tak już o nim myślę. Najpierw nie byłam w stanie się na niego w ogóle zezłościć, a teraz się już złoszczę. Już go nie chcę. Nie chcę, żeby był. Chcę go wyrzucić z siebie. No. Tak, dobrze słyszycie. Chcę go z siebie wyrzucić. Nie chcę już go. No. Więc nie wiem, słuchajcie, co dzisiaj będę robić. Yy, może coś będę Wam jeszcze nagrywać. Nie wiem tego. Nie, nie, nie umiem na razie sobie z tym wszystkim poradzić, więc trudno mi powiedzieć. Na pewno przyjdę jeszcze otworzyć kalendarz, bo mam go tutaj nawet. Ale nie wiem teraz oczywiście po ślepemu, która to jest trójka, więc nie otworzę, bo, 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 bo nie mam nikogo koło siebie. Więc jak znajdę trójkę, to przyjdę Wam na pewno otworzyć kalendarz, bo jestem bardzo ciekawa, co Asia przygotowała mi w trójeczce. No, a jeśli jeszcze nie widzieliście kanału Asi, Joanna Aśka Jagoda, to Was zapraszam, bo tam możecie zobaczyć, co ja fajnego przygotowałam dla Asi, bo mi się podoba też to, co przygotowałam. <laughs> <laughs> Mówiąc nieskromnie. <laughs> No. Dobra, idę, yy, nie wiem, może się pójdę po prostu przespać, bo, bo, bo chyba czuję, że, że ta noc była straszna i może po prostu jak się prześpię, to jakoś, nie wiem, jeżeli w ogóle usnę, to, to może to jakoś pomoże. No, a w ogóle na weekend jeszcze przyjeżdża do mnie Bogusia yy, ze swoim mężem Grzesiem. Są nasi przyjaciele, jak wiecie, niektórzy z Was przynajmniej, którzy mnie oglądają od dawna, to wiedzą, którzy, wy, wy wszyscy nowi nie wiecie tego, ale Bogusia to moja przyjaciółka, najlepsza na świecie. I yy, jedna z przyjaciółek, bo to nie jest jedyna, no ale yy, właśnie Bogusia yy, przyjeżdża tutaj, bo ma swoje zajęcia takie na mm, pedagogice, bo robi y, uzupełniające studia magisterskie. Więc przyjeżdża, Bogusia mieszka w Gołdapi, jakby ktoś nie wiedział, to jest bardzo <laughs> daleko stąd. No, ale przyjeżdża na weekend, będzie przyjeżdża dzisiaj wieczorem i w niedzielę wyjeżdża po południu, tak więc chwilę będziemy się na pewno widzieć, będzie u mnie nocować. Także no, miałyśmy się widzieć już po mojej operacji, będziemy się widzieć w fazie oczekiwania. No, dobra, już nie gadam, bo się rozgadałam bardzo, ale widocznie tego potrzebuję. Tamten vlog był, vlogmas był bardzo krótki, to może ten będzie dłuższy <laughs> przez moje gadanie. No, dobra, to idę. Może spać, może coś innego wymyślę. Nie wiem, nie wiem, w ogóle nie wiem, co mam robić. Przychodzę do Was, słuchajcie, po no, ładnych kilku godzinach. Ym, przychodzę Wam powiedzieć, no, że dzień mi tak minął, że trochę poleżałam. Nie spałam, ale trochę poleżałam, trochę odpoczęłam, zagrzałam się, bo było mi strasznie zimno. Wypiłam jakieś tam ciepłe herbaty i tak dalej i zrobiło mi się tak lepiej, uspokoiłam się, wiecie, tak trochę przestałam błądzić, <laughs> bo chyba byłam właśnie na takim etapie błądzenia. E, no i przyszłam do Was oczywiście otworzyć, ponieważ jest to vlogmas numer trzy, no to otworzyć numerek trzy. Co my mamy w numerku trzy? W numerku trzy mamy, o, to nawet wiem, co to jest. W dotyku. To jest Kinder Bueno. Mniam, mniam. Super. E, I druga rzecz, to już y, przyznam, że czytałam, bo w sensie już mi y, czytali, y, znaczy konkretnie mój mąż mi czytał. Jest to, słuchajcie, Biotanik, y, maseczka, ampułka, y, maseczka y, lifting laserowy, odbudowująca maseczka nocna do cery dojrzałej. Tak, już się nauczyłam. <laughs> No i taką maseczkę dostałam, także bardzo Asiu dziękuję. Uwielbiam maseczki i myślę, że tak, słuchasz mnie naprawdę bardzo Bardzo, bo mówiłam też jakiś czas temu, że w sumie mam taką tą cerę, że już chyba by się mi coś konkretnego do niej przydało, w sensie takie mm, z kosmetyki z bardziej e, już takimi naprawdę sensownymi, aktywnymi składnikami. Myślę, że taki tutaj lifting laser, taka maseczka w ampułce całkiem fajnie mi się sprawdzi. No, także Asiu, bardzo Ci dziękuję za tą trójeczkę. Fajna, fajna sprawa. I fajnie się w ogóle tak y, otwiera ten kalendarz, bo są cały czas niespodzianki, tak naprawdę nie wiadomo, co tam będzie. Mm, I powiem Wam, że naprawdę to jest świetna sprawa, bo jak y, kupujecie kalendarz, gdzie, no wiecie, możecie sobie spoko przeczytać, jaki jest skład tego kalendarza, bo najczęściej tak jest, albo kupujecie na przykład konkretny, nie wiem, tam z herbatami czy z czymś, no to, mm, no to tak naprawdę mamy y, jasność, nie? Co będzie, tylko nie wiemy, którego dnia. A tutaj jest fajnie, bo w ogóle nie wiem, co tam jest. <laughs> Także bardzo mi się podoba ten pomysł. Mm, więc cieszę się bardzo, że na niego wpadłam. Znowu mówię to po raz kolejny w kolejnym odcinku. Eee, poza tym wiecie co, jak już się obudziłam, to poszłam sobie, nie obudziłam, tylko bo leżałam, to poszłam sobie na spacer, z, poszliśmy z mężem, przy okazji zrobić jakieś tam zakupy takie, wiecie, jedzeniowe, typu warzywa, e, jakieś mięso i tak dalej. No i potem jak przyszłam, to y, naszło mnie, żeby zrobić sobie y, sałatkę jarzynową z Thermomixa. Y, także nie musiałam się jakoś mocno męczyć, bo ona mi to wszystko pok-, oni, on mi to wszystko pokroił. E, znaczy pokroił, wiecie, tam to nie są kosteczki, nie? Tylko to jest taka sałatka, gdzie on to tak jakoś tam pociacha, nie? Tylko nie są to regularne kształty. Ale czy mi to przeszkadza? Nie, no absolutnie nie. W żołądku to wszystko i tak się wygryzie, wymiesza i nie będę się tym przejmować. Sałateczka jest zrobiona, mm, zaraz Wam pokażę. Jest w misce. E, pewnie nawet za mną. E, no i, i cieszę się bardzo, bo też tak jak mówiłam, że przyjeżdża Bogusia, no to też zjemy wszyscy tej sałatki. E, I fajnie, bo dla mnie to też jakieś urozmaicenie. Mm, może nawet mnie większa ochota na jedzenie najdzie, jak coś takiego sobie wymyśliłam. Mm, bo wiecie, no z tym jedzeniem to tak jest, no, jestem w napięciu i też tak nie mam takiego super apetytu. No a w ogóle to, a propos nagrywania vlogmasów, to nagrywam je na razie cały czas w kuchni. Wiem, że w ogóle to nie jest żadna atmosfera świąteczna, nie ma tu w ogóle nic świątecznego, absolutnie. E, ale wiecie co, no ja taki plan gdzieś tam mam, że niedługo choinka powstanie i, i będzie już bardziej świątecznie i wtedy będzie nagrywanie w pokoju. E, ale no nie umiem się określić ani kiedy, ani jak to będzie wyglądać. Nic nie umiem powiedzieć, bo, no bo nie wiem. W każdym razie już wiem na pewno, bo był u mnie tele-, był u mnie, do mnie telefon, że y, mam przyjść w poniedziałek rano na godzinę po szóstej.
Także myślę, że, że dlatego tak wcześnie, że, będę, że jest więcej pacjentów, no bo są zalegli z dzisiaj. I myślę, że też dlatego, że mówił mi dzisiaj pan doktor, że no bardzo by chciał mnie wziąć na nadmiar jakoś na początku. Więc no mam nadzieję taką, że rzeczywiście mm, tak będzie. Także no cóż, czeka mnie jeszcze ten czas, wiecie, sobota, niedziela tego czekania. Mm, no i może już wreszcie się pozbędę tego dziadostwa. No. No dobra, to nic, to e, słuchajcie, e, zaraz Wam jeszcze tylko moją sałatkę pokażę, bo, jest, bo na pewno jest pyszna, znaczy jest pyszna, bo już próbowałam. E, i myślę, że się z Wami pożegnam. Oto moja sałatka. Tak, może ona nie jest y, w regularnych kształtach, jak chodzi o pokrojenie, ale tak jak mówię, wcale mi to nie przeszkadza. A tu słuchajcie, przygotowałam sobie mięso do pieczenia. Jest to mięso z indyka. Kupiłam jakiegoś takiego, mam takie źródło, wydaje mi się troszkę lepsze, gdzie to mięso jest troszkę lepsze, takie wiecie, oj, takie no mniej może na, naszprycowane tymi świństwami. A zaczynam bardzo na to zwracać uwagę, także wstawię je za chwilę do piekarnika na jakąś godzinę i, i mam nadzieję, że będzie z tego coś dobrego. Ja je tak troszkę pozwiązywałam, bo tak właściwie to mam zamiar, żeby to była taka dla mnie na kanapki taka szynka, wiecie, bo ja tak normalnie wędliny teraz nie jem. Więc no tak bym chciała, żeby to wyszło. Zobaczymy, co z tego będzie. No i kochani moi, ja się już umyłam. Jestem już w sumie w łóżku sobie, tak siedzę jeszcze, ale już będę sobie odpoczywać, bo nie ukrywam, że jakoś mocno jestem dzisiaj zmęczona. Myślę, że dużo wrażeń, no i też bardzo wcześnie wstałam. Noc, tak jak mówiłam, też miałam kiepską. Także postaram się wypoczywać jak najbardziej, żeby jakoś do tej operacji dotrwać. Także mm, żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie, czyli jutro. Pa, pa!
You and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you.